Jeszcze żadnych osób nie ma, także robimy live'a.
Dzisiaj jestem Buda.
S2 podane. No. Także czekamy. A i uwaga, taryfa to jest jeden like, to jest jedno RP1, które musimy wyżulić. A no i czekamy jeszcze na osoby, żeby jakiekolwiek były, bo na razie nikogo nie ma. Pewnie zaraz dostaną powiadomienie i wbiją, znając życie. Dobrze.
Wiadomo.
Idziemy w tamtą stronę. Kurczę. Jeszcze nikogo nie ma. Teraz nagrywamy do... Tak naprawdę... O! Jedzie elf. Czechowicki MK już bił. Dobry. Pan Kurton, hej. Kurton, ukatrupię cię za te hej przez CH.
Proszę.
Pisze się przez sam... Proszę, Kurton pokazuje. Pisze się przez samo H.
Patrz, tak wygląda live.
Nie przeszkadzaj, bo jedzie.
Złom.
Gdzie złom? Elf. Znaczy złom, złom.
Pan Karton, znaczy pan Kurton.
Jeden like to jedno RP1 do wyżulenia.
S2. No i troszeczkę tylko zapomniałem
Żulimy?
Nie, jeszcze nie.
Tutaj S3 Rynka.
001. Już dwie osoby na live'ie. Szybko idzie. Zazwyczaj maksymalnie jest po 13, 14, nikt więcej nie wbija. I to te same osoby stałe. Pnułek MK, ok, żulenie RP1 time.
Dasz mi moderatora?
Udowodnione. Pnułek MK. Słucham?
Dasz mi moderatora tam?
Pan Kurton, dobrze.
Siema, tu Kurton.
Nie, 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 nie. Pokazuję twojej twarzy. Twarzy. <laughs> Ustaw jako moderatora. Jak tam?
To nie
Czechowicki MK, dobrze, mogło być lepiej. Dzisiaj pociągi z komunikacyjnym transportowym Filipkiem, z Kacperem KM i z Kurtonem na stacji Warszawa Płudy.
Kurton, no!
Jakby coś Kurton, to Felix.
Zobacz, co Kurton, co napisał Pnułek. Hejcia, Kurtonik.
No cześć. Cześć.
To już mam pokazać twarz?
Proszę, tak.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Siema, tu Kurtonik. Widzę się dzisiaj z Oluniem. Ja nic nie wiem.
Weź pan, idź.
Olecił. Z koleją po Warszawie.
Już dwa lajki, tylko muszę wyrzucić 2 RP1.
Bo już masz koleję po Warszawie.
Chyba skoczę pod pociąg. 2 RP1. Jeszcze Nerek dołączył.
Co?
Nerek jeszcze, kolega. Jedzie Icek! Jedzie Icek z daleka, trzeba wyżulić. Drodzy Państwo, jedzie nam.
To jest Kolmas. To jest jaki Icek? Przecież to jest Kolmas i Spir.
To jest... I tutaj nadjeżdża pierwszy pociąg na stację Warszawa Pludy.
Fu, ale Icek nożem mam na... Tego nie żulimy, bo ten jest strasznie głośny. Żulimy inny, ale nie żulcie. Dobra ekipa.
Ja będę żulę, kurde.
Nie, nie.
Moim.
Nie, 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 nie. Oby nie trąbił, oby nie trąbił.
Nie, to jest... 4 osoby.
Nie trąb, nie Trąb? Nie trąb. Dobra, nie zatrąbi, proszę państwa, jest dobrze.
02, proszę państwa, 4 osoby i 4 lajki na live'ie. Tego jeszcze nie grali. Otwieram drzwi? Oczywiście. R90 15 613 Warszawa
Pałeczka.
Wiesz, że możesz za to iść na dyspensernu telewizorów.
Zachodnia, peron 9 Ciechanów. Jezus.
Serio?
Już się wszyscy zebrali.
No ale przecież oni i tak wszystkie drzwi zamyka.
Siema, co tam masz? Jestem twoim największym fanem. Pozdrowisz? Tak, pozdrawiam serdecznie.
Tak, ja też pozdrawiam.
Męczarnia.
Twój moderator.
Kurtonik też pozdrawia.
Tak, pozdrawiam.
Kurtonik też pozdrawia. Polecam ogólnie. Ogólnie trąba znajduje się tam pod przykryciem, więc jesteśmy bardzo blisko. Jak teraz nam trąbnie, w lusterku patrząc, to będzie masakra. Witam też, pozdrawiam. Komunikacyjny Filipek.
Nie chcę jeździć po Łodzi
Proszę.
Daj lajka.
Mazowieckiemu.
Nie, nie trąb, nie trąb, nie trąb, nie trąb.
Nie, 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 to.
Dobry chłopiec. Robi wrażenie.
Dobry
Dobry pies.
Pozdrawiam kierowcę pociągu za to, że nie chce trąbić.
Kurton chujku, czemu nie chcesz robić mapę dla Z koleją po Warszawie?
Czekaj, czy to jest ten manowaty?
Pozdrawiam maszynistę za to, że nie zatrąbił.
Tak.
To daj mnie do kamery. Panie Manowaty, ja nie pamiętam twojego imienia. Maciek? Nowak masz na nazwisku masz Nowak, to pamiętam.
Ja też nie pamiętam.
Chodzi o to, że ja nie, że nie chcę, tylko pisz sobie robienie mapy do OMSI 2.
Że drewnianej linii 173.
Nie wiesz, jakie to jest trudne.
On pisze nine.
To zajmuje, nie wiem, 2 lata zrobienie takiej mapy. Tyle jest ode mnie.
Tato Bailando, jakby to powiedział. I on się śmieje. Manowaty, jeżeli wyśmiewasz Kurtonika, to tracisz moderatora. Prosta taryfa biletowa.
Taryfa biletowa. Weź.
Czechowiecki MK, omg, ale co omg, drama, jedzie coś, jedzie złom. Jedzie złom po dalekobieżnych, drodzy państwo. Jedzie złom, trzeba żulić RP1.
No, tutaj trzeba, nie ma wyboru.
No tutaj trzeba.
Dart.
Halo, proszę pana, zatrąb, proszę pana.
Co to jest? Impuls.
Przecież to są kolmazy. Nie.
Uwaga, zawał alert, uwaga, zawał alert.
Ale piękne! I to 3 RP1!
Porządne RP1 pesy.
Razy 3.
Razy 3.
Szkoda, że tego nie nagrałem.
Ty już...
<laughs>
Jezu, ja...
A ja żałuję, że ja tego nie mam w galerii.
Nie nagrałem tego.
Wiesz, jaki byłby to hicior w miksie?
Weź mi wyślij link do jego.
Masz defibrylator, bo mi serce trochę siada.
Z koleją po Warszawie się.
Czemu?
Co?
Olek, spokojnie, nie płacz.
Dziękujemy, pozdrawiamy. Level zatrzęsienia kamery milion, Pnułek pisze. No,
To ja mogę ci trzymać tego.
Zatrzęsła się.
Dobra, czekam na następny pociąg.
nie, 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 ja sobie potrzymam, ale ty, Pnułek, jeszcze nie wiesz, że mi się ręka trzęsie, nie?
O kurde, zakończymy muszę do domu.
Usługi u Kurtonika.
Legnica, mówisz.
Chwila, puszczę muzykę Elevate, puszczę pewną muzykę.
Dobrze, będzie na live'ie autorska muzyka Kurtonika, znaczy może nie autorska.
Tu, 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 tu.
Przepraszam, że mi się kamera trzęsie, ale mi się trzęsą ręce. Ja już tak mam, starość nie radość.
Że ja nieraz otwierałem drzwi bez Wodów.
Nic nie było. Nic nie było.
Ej, co to za elewator music? Co to za podróba?
Kurtonik, to we poszukaj jakiejś mapy, gdzie autor pozwala na edytowanie i po prostu pozmieniasz.
Usługi u Kurtonika, pozdrawiam. Montowanie i tak dalej.
Czekaj pan.
I ta muzyka.
Czekaj pan, bo muszę wytrzeć, bo już tak...
A Kacper MKM tańczy. O!
Warszawa Płudy.
Warszawa Płudy, zajebista okolica, zadupie, pozdrawiam.
No i znowu
Obiekt monitorowany, gdzie te kamery? I co, sokiści? Nie dopadniecie nas. Idźcie się gonić. Czekolada, czekolada, co? Jaka czekolada, czekolada?
Gdzie czekolada?
O czym ty, Czechowicki, pierdolisz?
Reklamy u Kurtona.
Reklamy u Kurtona.
Polecam usługi montowania okien. Prosto za 3 złote brutto.
Czekaj, mnie nie stać, mnie nie stać.
Brutto, brutto, brutto.
Brutto. Przepraszam, po... Gdzie? Gdzie jedzie?
Pokaż co.
Jeszcze nic nie pisze.
Zapraszam do korzystania z soków pomarańczowych
3 złote bierę, Czechowicki.
Dobrze, dziękuję.
Tymbark.
Z drugiej strony coś jedzie.
Proszę. To musisz zajumać. Idź, wiesz jaki masz poradnik, by zostać to okno? Idź do flirta, daj mi 3 złote, zajumam ci okno z flirta.
O! S22 się świeci.
Ale on mieszka w Czechowicach Dziedzicach na Śląsku. To bite 6 godzin jazdy przynajmniej Intercity.
Trudno. Bite warte.
To masz problem, 3 złote zapłacisz.
Idę do lasu sikać.
Nerek napisał, że RP1, ale i tak było 4.
Żule o RP1.
Nie, drodzy państwo, to się tak robi.
Ile?
Ale musicie się tak drzeć.
Filip?
No robię LP1, żeby nie wiem.
A, później po live'ie mogę wstawić.
A ja PKM.
Reklamy u Kurtona. Proszę, Scania City White, nie wiem gdzie ona jest.
Tak.
Z kierowca ma opóźnienie.
Do jeszcze.
Masz wyzwanie, żulisz RP1 do końca live.
No to i drugiej.
I co ja za to dostanę? Dobra, będę żulił do końca live, ale pod koniec live wysyłasz mi donata 20 zł i chuj mnie to obchodzi.
I dasz mi za te pieniądze kartony suba, znaczy co?
Ja ci mogę dać za darmo, bo ja mam zlikowane, hehe.
Nie, wiesz, tutaj już
Ja ci zrobię,
mój serwer.
Mam na PayPalu troszkę,
ja ci zrobię serwer na Discordzie.
ale nie, serio? Ale chodzi mi o to, że bierzesz sobie w YouTube i jakby zapromowaną wiadomość, która się utrzymuje. Że płatną jakby wiadomość, no tą, co się podświetla, o to mi chodzi.
No mama.
A tak to donate'ów jeszcze nie mam ogarniętych, ale będę sobie ogarniał, bo miałem wczoraj załamkę.
Ja ci ogarnę.
Mama jeszcze nie dzwoniła. Chyba się nie martwi.
Ty to pijemy szampana. Ty, to jest normalnie takie szczęście jak nigdy.
Ale czyja mama? Twoja czy moja?
Kurton, reklamy, zapraszamy do gruza.
Witamy, usługi na stacji Warszawa Płudy. Można przejechać się pociągiem WKD.
Czekaj pan, bo buty trzeba... A nie, nie rozwiązują się jeszcze, to dobrze.
Buty masz wypastowane.
Dobra, nie wygłupiamy się.
Koniec reklam. Koniec reklam.
Zatańczcie dla mnie i dla Nereka. Macie zatańczyć dla Nereka i dla Czechowickiego.
Już chwila, tylko muzykę. Muzykę, muzykę, nie.
Dobra, ja będę was kamerował, a wy zatańczycie. Ale wysyłasz za to mi 10 zł. Nie ma tak za darmo nic. Piękny taniec. S5 podane. Nie dość. S2 podane. Będą koleje mazowieckie.
Koniec tańca, już poraszymy.
Dobrze, że tu nie ma moich widzów, nie wiedzą.
Dobrze, zatańczyli to dla każdego na kanał najtańszą wiadomość. 3 zł. O, do Kurtonika na live. 3 zł za ten.
Tak.
Nie zwraca się.
Ja i tak za jakiś czas robię live'a.
Dziękujemy. Drodzy Państwo, jedzie nam Stadler czy co?
Nie zwraca Santiago Decydował.
PSAM chyba. I to jest ostatni pociąg.
Stadler.
I rób relację ze Skani, jak jedziemy.
Ostatni pociąg. Tak.
Ale gdzie my ją dojedziemy?
Na Tarchomin i tam prosto do pani wejdziemy, tej miłej.
Tak, prosto do pani powinni wejdziemy.
To jest linia bardzo krótka.
Ale jak ja potem wrócę, ja nie wiem, jak się babci tłumaczy. Kamil Borysiewicz, dzień dobry, ty mi, Kamil, już nie prześladuj, bo ja się ciebie boję. Żul RP1 time, musimy wyżulić.
Żulimy!
Dobra, wyżulcie, ja muszę trzymać.
Ja nie żuluję, nie żuluję.
Nie wyżulimy, nie wyżulimy.
Ja dzięki, ja nie żuluję.
O, gwizdaweczka!
Gwizdawek!
Gwizdaweczka! Gwizdaweczka!
Bo to była gwizdawka.
Już nie musimy żulić RP1, jest 4 like, 3 mieliśmy od Darta. Już dawno tego nie musieliśmy żulić.
Wiecie, gdzie by było niemożliwe RP1, a jakby to znaczy jest możliwe, ale jest rzadkie?
Na Śródmieście.
No.
Nie, na centralnej.
Najlepszy... Na Śródmieściu widziałeś takiego Stadlera na Śródmieściu, te mocne?
Nie.
Pokażę ci po live'ie. Musicie, nic nie było słychać. Było słychać, cofnij se live'a i podgłośnij na maksa. Kurton, czy potwierdzasz, że było RP1?
Było RP1.
Nie, nie było RP1.
Bo jak ta...
Była gwizdawka.
Była gwizdawka, nie
Była gwizdawka, ale to jest
Ale to też jest
RP1.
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 Nie, to jest RP3. <laughs>
RP...
RP3 to jest tak naprawdę sygnał, baczność, przepychanie. Dłuższa filozofia z IR1.
Jedziemy chyba ostatni pociąg na dziś.
Dobra, ja ci mówię już, za ile będzie ten.
Pani.
Dobrze.
Nie dość, że pani to Skania.
Wy za to musicie iść do mojej babci i ją przekonać, żeby jechać, bo moja babcia... Gdzie jest moja babcia?
Ale wiesz, że my na Żerań jedziemy.
Za 11 minut.
Babcia mi spierdoliła.
Uciekła, się zawstydziła. Dobra, chodź. Kurtonik będzie się tobą opiekował.
Także Państwa, na dziś koniec pseudo-live'a. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Babcia! Idzie. Idzie babcia przez zadowolona.
To jest jakiś
Nie.
Gdzie? Nie. Zwykły pan, który...
Babcia!
Babcia jest prawa. Babcia! Babcia! Tu jesteśmy! Tak. Aha. Czyli my już musimy się zbierać?
No jeszcze ma parę minut na
Nie, bo jest pomysł, żeby na Tarchominie jeszcze z chłopakami i że do kabiny.
Tam jest bardzo miła pani, bo mógłby usiąść za kierownicą autobusu.
No, dokładnie.
Bardzo miła pani jest, kierowczyni.
No nic nie szkodzi, ale jego mama przyjedzie, więc musi być naprawdę.
Ale mówię, ja mogę zakończyć live'a, ustalić z nią co i jak i będzie dobrze i zgarnie mnie trochę później. A naprawdę nie mam żadnych ważnych rzeczy takich, że ja muszę teraz skończyć, nie? Ale tak czy siak dziękuję za krótkiego live'a. Pa, pa.